No ale to ja nie piszę na akord, tylko na jakość.
Ja wiem.
Ja chcę, żeby to stało tak jak Sienkiewicz sto lat i żeby się nie zestarzało, więc to wymaga pracy.
Pan ma oryginalną importowaną? Sam pan przywiózł e, yerbę?
Nie, kiedyś przywoziłem po czterdzieści kilogramów w bagażu,
Oho. Ojej.
ale potem zaczęły powstawać w Polsce firmy i pierwsza firma, Argentyna S A, jak się pojawiła na rynku, to najpierw nie chciała ze mną gadać, ale potem się dogadała ze mną i teraz mam dostawy do domu za to, że reklamuję ich na mojej stronie.
Mhm. No, ale to, to... A co pana sprowokowało do wyjazdu w ogóle pierwszego na, do Ameryki Południowej?
Nienawidzę śniegu.
O.
Więc to samo co bociany polskie.
One też uciekają, ale to tu do Afryki.
Nie uciekają. One mądrze wybierają miejsce do przezimowania. Zima jest niebezpieczna, państwo w listopadzie dostają różnych chorób, które się wloką za nami aż do marca. W marcu państwo są osłabieni z braku witamin i słońca i dostają państwo kolejnych chorób. A zatem mądre zwierzę w tym okresie przebywa gdzie indziej.
<laughs> To tak proponuję wszyscy, żeby wyjechali na tą zimę.
Ja też proponuję, żeby wszyscy wyjeżdżali na czas zimy z Europy, dlatego że to jest wtedy klimat dla pleśni i grzybów, a nie dla człowieka.
Pan, rozumiem, boso nie przyszedł.
Nie?
<laughs> Ach.
Tak macie czysto w Poznaniu właśnie, jak tutaj widać. To jest poznańska ulica, bo <laughs> moja stopa przed przyjściem do Poznania była bielusieńka w umywalce wyszorowana.
Ach.
Moja babcia przed niedzielą szmatą myła asfalt, bo będzie procesja szła.
Mam nadzieję, że teraz nikt już tak nie robi.
Jak to nikt tak nie robi? Powinno się myć ulicę porządnie szmatą i szorować szrubrem, a nie tylko polać psikawką raz na tydzień.
O. O, oby.
No, psy szczają i srają i potem co? Tylko sikawką polane to trzeba wyszorować. Poznań mi się podoba, bo <coughs> jest kultura bycia na jezdni mi się podoba bardzo.
O.
I to, że pociągi się nie spóźniają, kiedy wyjeżdżają z Poznania.
Gorzej z <laughs> przyjazdem.
Tak, bo ja nie lubię takiej sytuacji, kiedy przyleciałem na dworzec z wywieszonym ozorem, bo jest napisane dziewiąta trzydzieści pięć i potem jest dziewiąta trzydzieści osiem, a on jeszcze nie ruszył. To ja już na wejściu jestem w plecy. Wyszedłem na idiotę, że biegłem, a on se wyjeżdża trzy minuty po czasie. Nieuczciwy interes. Z Poznania wyjeżdża punktualnie.